Olá, mira, ¿cómo
Uwaga, oglądamy największy z wszystkich domów. Dom z duszyczką, z wielkimi możliwościami, jakich jeszcze nie widziałem. W Pinecie, czyli w najspokojniejszym miejscu na świecie. Wchodzimy. Duży salon z kominkiem. Dom był nieużywany 4 lata. I z wszystkich rzeczy to jest najlepszych, to jest jego powierzchnia i możliwości. Ktokolwiek coś z tego wymyśli lub ma ideę, to naprawdę kto pierwszy, ten lepszy, bo sam bym go chętnie kupił. Naliczyłem tu prawie 8 pokoi. Nie wspomnę o wyjściu do magazynków, przechodnich różnych. Wychodzimy na jakieś mini podwóreczko. Za tym mini podwóreczkiem jest już pokoik, jest tu ciemno, ale nowa podłoga, można stworzyć pokój. Wracamy się. Oglądamy go z zewnątrz, z wszystkich stron. Wszędzie aluminiowe okna. Wymaga wielu rzeczy wykończeniowych, ale wystarczy wprowadzić się do jednego, dwóch pokoi i zrobić z tego gigantyczny dom. Kolejny pokój. Widać, że jest troszeczkę od wilgoci naruszony, ale wszystko można zrobić. Jest łazieneczka akurat wykończona jedna. Jest desik, jest bidet. Idziemy dalej. Jest naprawdę dużo tego do zwiedzenia. Jakiś magazynek. Kolejny pokój do stworzenia. Malutki, ale jest jakaś szafka. Idziemy dalej. Tu jest potężny schowek na żywność. Jest wzdłuż tej ściany. Nie ma tam światła, dlatego sobie go odpuszczamy. Idziemy dalej. Weszliśmy przez bramę garażową, ale obok jest normalne wejście główne. Idziemy do góry. Ten dom kosztuje 52 tysiące. I uwaga, właściciel nie chce upuścić nic. Myślę, że jak z 500 euro do 1000 to maksimum, bo jest zdesperowany. Dom jest wielki i ma dużo możliwości. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Sypialnia.
No, nawet jakaś w miarę szafka. Pokażemy widoczki, oczywiście balkonik. Wszystkie fiesty, wszystkie procesje tu przechodzą. Z jednej strony widok na góry, na główną ulicę. Widok na drugie góry. Cisza, spokój, tylko słychać ptaszki. Widać na przestrzał, jak ten dom jest wielki. I mamy kominek na dole, kominek na górze. Ma prąd i wodę, bardzo ważne. Tutaj można stworzyć drugą kuchnię. Można z tego zrobić dwa mieszkania. Ze względu na samą tą powierzchnię. Dwie rodziny mieszczą się tu spokojnie. Czyli aby to policzyć na rodzinę, to jest po 25 tysięcy euro. Jakieś pomieszczenie z typu suszarnia, które też ma nowe belki. Wystarczy wykończyć i już jest następne pomieszczonko. Tarasik. Już ktoś wstępnie go zakonserwował tą słynną masą plastyczną, przez którą nie przenika woda. Można go sobie wykończyć. Obok piękne drzewko rośnie. I z tego tarasu są widoczki nad najwyższą górę w Pinecie. Tak wygląda ten dom z drugiej strony. Na pewno zachęcam do obejrzenia bezpośrednio, bo ma w sobie tyle waloru, że tego nie jestem w stanie wyrazić słowami, a ktoś, kto tu przyjdzie, może sobie cuda zrobić z tego domu. Oczywiście druga łazienka. Ta nie jest po remoncie, ale do użytku się nadaje. Powymieniać uszczelki. Jest ok. Jeszcze jakby nie było koniec. O, kolejny pokoik. Malutki. I jeszcze jakby nie było koniec. To idziemy na poddasze, no, z którego raczej za dużo nie wymyślimy, ale każdy coś może według swojej wyobraźni zrobić. Cały dach jest pokryty dachówką. Tu nie ma się co zrażać, to jest dosłownie pomieszczenie 4 na 4 metry. No to jest pokryte eternitem, to można zmienić. Są dwa zasobniki na wodę, bo kiedyś nie było tu wody. Można sobie pomalować na czarno, zrobić za darmo ciepłą wodę. I tyle by było o tym domu, jak to ja powiedziałem, z duszyczką.
I zapraszamy do składania ofert, do umawiania się. Dom jest w mojej miejscowości, czyli wystarczy przyjechać. Pójdziemy razem, zwiedzimy, pohandlujemy. Jest naprawdę ładny dom do wzięcia. A garaż, jeżeli ktoś tutaj by przerobił, zamienił, to można było tu schować samochód, ale aż szkoda. I wychodzimy na zewnątrz. Obejrzymy sobie jeszcze go z drugiej strony ulicy. I czekam na oferty.